Lubię robić różne rzeczy. Aktorstwo z nich wszystkich jest najbardziej ciekawe i, i daje największą frajdę. Teatr jest żywym tworem. Cokolwiek się robi na scenie, to zawsze żyje. Nie ma dwóch takich samych spektakli, dwóch takich samych prób, dwóch takich samych sytuacji. Tak naprawdę wszystko dzieje się jeden raz i mamy tylko jedną szansę na pokazanie czegokolwiek. I to jest tak pochłaniające, tak, tak fantastyczne. Ostatnią rzeczą, jaką można powiedzieć o zawodzie aktora, to jest to, że to jest nudne.
Moja praca polega na codziennym ćwiczeniu siebie, bo ja jestem instrumentem, który potem się wykorzystuje na scenie. Więc codzienna praca to jest codzienna dykcja, śpiewanie, yy, słuch, yy, praca nad wyobraźnią.
Chyba wyobraźnia jest najważniejsza z tego wszystkiego, dlatego że właściwie tylko na niej polegamy, budując jaką, jakąkolwiek postać.
Należy dużo oglądać, dużo słuchać, dużo czytać.
No a praca nad rolą, no to już wiadomo, że aktor dostaje tekst, czyta go ze sto razy, wymyśla różne motywy dotyczące postaci, smaczki, niesmaczki, ruch, głos. A potem wychodzi na scenę i gra.
Pomocy! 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 Tutaj!
Idzie.
A! No, myślałem, że już nigdy stąd nie wyjdę. Dziękuję ci!
Pająk?
Biedaku, jesteś cały?
Jestem super pająk, jestem pająk.
Chyba tak. A ile mam nóg? Jeden, dwa, trzy, osiem.
No, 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 no. O Jezu, dwa, dwa, dwa.
Jestem cały!
Tworzenie postaci to tak samo wygląda w teatrze dramatycznym, jak i w teatrze lalkowym. Tylko aktorowi, lalkarzowi dochodzi jeszcze jedna czynność. Trzeba ożywić lalkę. I to lalka jest najważniejsza dla aktora. Czyli nie eksponujemy siebie, tylko swoje emocje, natomiast gra lalka.
Byłem na górze.
O nie! Na górze? Znowu?
Oj, mamo!
Czy cię odrobaczyło?
No nie, a...
Ale wiesz, ile tam jest drapieżników.
No wiem.
Pamiętasz, co się stało z tatą?
No tak, ale mamo, słuchaj, to ważne.
Nie chcę.
I siedzieliśmy z Maurycym.
Z Maurycym, doprawdy.
Mhm.
Czy ty nie potrafisz sobie znaleźć odpowiedniejszego towarzystwa?
Ale mamo!
Nie wiem, co cię pociąga w tej rodzinie Turkuciów.
I, i,
Oni tylko pochłaniają.
i wtedy pojawił się Bóg.
Od tego roku moją ulubioną techniką są mapety.
Książę Karolek. A ty? Kim jesteś, piękna nieznajoma?
Książę Karolek we własnej osobie.
I jaka ty jesteś delikatna?
Przepraszam.
Tu trzeba pamiętać przede wszystkim, żeby mówić, czyli tak jak się powinno mówić, i żeby zamykać buzię, kiedy się skończyło mówić, i otwierać wtedy, <laughs> kiedy się zaczyna, i żeby była dobra synchronizacja. Bo to jest bardzo, bardzo ważne i, i można podzielić aktorów, którzy animują mapetami, na takie dwie kategorie, którzy akcentują każdą sylabę, czyli są w stanie wykłapać wszystko, i aktorzy, którzy tam co ileś otwierają buzię.
Chociaż powiedz.
To ciężko, to każdy, każdy lubi co innego. Ja tak myślę, że jestem pomiędzy tym. Ja też uważam, że nie każdą powinno się wyklepać, ale, ale czasami warto.
Dlatego, że muszę odejść.
Nie! Nie mogę cię teraz wypuścić! Ja właśnie teraz, kiedy wybiła dwunasta...
Muszę, książę!
Ale ja właśnie teraz chciałem...
Chciałem powiedzieć, że... Chciałem powiedzieć, że cię kocham. Gdzie się skryłaś, prześliczna panienko? Dokąd nagle wybiegłaś w noc ciemną? Będę cię wołać tą moją piosenką. Może jeszcze raz zatańczysz ze mną? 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 Generalnie wszystko może być lalką. To nie musi być postać. To może być kawałek papieru i jeżeli aktor y, tchnie w ten kawałek papieru życie, to też będzie lalka. Tutaj mamy Jawajkę ze spektaklu Baśń o Zaklętym Kaczorze. Kiedy przychodziłem do teatru jako adept, to pomagałem koleżance prowadzić tą lalkę, dlatego że ona waży około dziesięć kilo, a trzeba ją utrzymać nad, nad parawanem. Ona jest tutaj osadzona na takim pistolecie. I tu można zobaczyć różnicę między kukłą a jawajką. Jawajka ma pistolet, natomiast kukła jest osadzona na kołku. I to są lalki ze spektaklu też Baśń o Zaklętym Kaczorze. Słońce, wiatr i księżyc. O, a tu mamy pacynki. Pacynka to jest taka prosta lalka, gdzie wkłada się rękę i wkłada się palce do głowy, to zależy od wykonania, a bocznymi palcami animuje się ręce. Tu mamy pana Kleksa. To była bardzo trudna rola, bo wiadomo, wszyscy znają Piotra Fronczewskiego i jego wersję. I bardzo trudno to przeskoczyć. To ja uważam, że to jest idealny pan Kleks i myślę, że lepszego już nie, nikt nie jest w stanie zrobić. Ja tylko próbowałem. <laughs> W naszym kraju będzie wielkie przymierzanie. Więc szykujcie nóżki, panienki i panie. O, chcę jakąś królewnę. Przymierzymy pantofelek?
Proszę bardzo, pokaż nóżkę.
Jest to ta dziewczyna! Tutaj tak, to ona! Jest to ona!
A ty jesteś królem, no? Nie, na pewno?
Tutaj, czerwonej! Tu!
Nie. Uwielbiam dzieciaki, zwłaszcza, zwłaszcza przedszkolaki, dlatego że one jeszcze wierzą w magię teatru. I, i jak e, widzą jakąś sytuację na scenie, rzeczywiście w niej uczestniczą, wierzą, że coś się może wydarzyć, coś się może stać złego na scenie. E, dopingują dobrych bohaterów, zazwyczaj dobrych, chociaż zdarzają się dzieci, które dopingują złym bohaterom i, i e, nawet podpowiadają, jak można by tego dobrego bohatera zapędzić w kozi róg, prawda? Do tego dzieci są fantastyczne w prawdziwości swoich reakcji. Nie, nie da się je oszukać. Jeżeli im się podoba, to pokażą, że im się podoba. Jeżeli im się nie podoba, to zaczną ziewać, zaczną się przeciągać, mówić wprost, że to nudne i że chcą iść do domu. Także grając jakiś spektakl dla publiczności, my wiemy, czy, czy on się podoba, czy nie. Już od pierwszego momentu. I jeżeli się podoba, to publiczność nas uskrzydla wtedy. Im bardziej się podoba, tym my jakby staramy się lepiej jeszcze grać i mamy nadzieję, że to wychodzi jeszcze lepiej.
Praca bardzo przyjemna, bardzo ciężka, piękna.
Bardzo pochłania, ale też daje bardzo dużo przyjemności. Bardzo, ale jest, może jest też męcząca kondycyjnie, ale najbardziej psychicznie. Potrafi, potrafi bardzo, bardzo wyprać człowieka. To po, po sezonie i jeżeli aktor dużo gra, dużo pracuje, bierze udział w wielu projektach, to naprawdę psychika siada. Siada, dlatego że to jest ciągły stres, ciągła odpowiedzialność, to jest gra z, pa- z partnerem, którego nie można zawieść. Jak się jest samemu na scenie, można zrobić wszystko, ale jak się gra z partnerem, to trzeba grać z partnerem. I, i to... I, i my, aktorzy, jesteśmy wiecznie oceniani. Przez każdego. Przez publiczność, przez krytyków, przez reżyserów, przez naszych szefów, przez naszych kolegów.
No, trzeba mieć mm, miękkie serce i twardy tyłek, żeby to przeżyć.
Trzeba być naprawdę e, twardym, ale wrażliwym jednocześnie. To jest ciężko pogodzić jedno z drugim, e, ale staramy się, próbujemy.
Przysięgam, że nigdy nie dorosnę.
Przysięgam, że nigdy nie dorosnę.
Nie martw się. Na pewno znajdzie się jakiś sposób. No, to hop ogonkiem?
Hopki ogonkiem.